Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam moich stałych widzów, subskrybentów tradycyjnie, jak również witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Jeszcze szybciutko, jak to zawsze u mnie słowem wstępu, jeżeli ktoś jest zainteresowany informacjami na mój temat, chciałby znaleźć linki do innych mediów społecznościowych, na których staram się być aktywna, to zapraszam tutaj do opisu pod filmem, tam jest wszystko ładnie, pięknie wyjaśnione. Kochani, witam dzisiaj przede wszystkim znaki, no, z piekła rodem, <laughs> ogniste znaki. Witam Was baranki, witam Was lwy, witam Was kochane strzelce. To nagranie skierowane jest właśnie dla Was dedykowane. Kochani, taki temat i o co ten foch? Większość z nas na pewno ma taką osobę lub kilka osób, ale taką jedną, która nagle się na nas obraziła, która się przestała odzywać, unika kontaktu, po prostu tak widać, że tak się wycofuje, ewentualnie no, niby utrzymuje kontakt, ale też takie te dąsy pod nosem dosłownie widać, słychać i czuć i się zastanawiamy, ale właściwie o co chodzi, nie? Nie mamy pojęcia. Ta osoba nie powiedziała, że akurat to w tym dniu, w tym momencie i w danej godzinie zrobiliśmy no, coś nie po jej myśli lub faktycznie coś w tej osobie uczyniliśmy, zrobiliśmy. I się zastanawiamy. I właśnie to czytanie dzisiaj będzie odpowiedzią na to pytanie. Co wy tej osobie zrobiliście? Co zawiniliście, że ona się dąsa, że ona się obraża, że ona jest wkurzona? Więc teraz zastanówcie się, czy macie taką osobę w swoim życiu. I oczywiście, jeśli nie macie, nie szukajcie na siły. Pamiętajcie, są to czytania ogólne, ale jest też taka ewentualność, że w trakcie czytania, no troszeczkę tutaj będzie podpowiedzi, ta osoba się Wam tutaj objawi, <laughs> bo być może nawet nie wiecie, że ta osoba jest na Was obrażona. Ale okej, nie gadam, zaczynamy. Kochani, zaczynamy od baranka. Baranku kochany, zaglądamy, dlaczego ta osoba, o której myślisz, jest na Ciebie obrażona, dlaczego unika kontaktu lub dąsa się pod nosem. <laughs> Co tutaj się takiego wydarzyło, że właśnie ta osoba troszeczkę się tutaj odsuwa, a Ty o tym nie wiesz. Lub odsunęła zupełnie. Kochani, pamiętajcie, czytanie ogólne, więc nie musi to rezonować ze wszystkimi. Tym charakteryzują się czytania ogólne. Nie szukajcie na siłę oczywiście w tym przekazie powodów, jeśli to kompletnie się nie zgadza, do niczego to nie pasuje, pamiętajcie, nie przykładajcie tego na siłę, jest to czytanie ogólne, podkreślam jeszcze raz. No a jeśli są jakieś baranki, które nie mają takiej osoby, to być może w trakcie czytania, no, dowiecie się, że taka osoba w waszym otoczeniu istnieje, taka obrażona, nie wiadomo dlaczego. Dobrze, zaglądamy baranki, kto, znaczy kto, no być może i kto, dlaczego ta osoba się obraziła. Zaglądamy. <clears throat> Dobra. I rada. <laughs> Kochani, tutaj to poszło o chłopa. Co ja tu będę ściemniać? Pierwsza interpretacja, jaka od razu jak spojrzałam tylko na te karty. Chłop. Widzicie, mamy tutaj, są dwaj królowie. Wojna gigantów, ewentualnie wojna o gigantów i to nie byle jakich, kochani, bo tu mamy postacie królów, jakby nie patrzeć, więc no było się tutaj o co obrażać. Więc jakieś tutaj spory o mężczyznę. Więc może być taka sytuacja, kochani, że nie wiem, jakaś pani baranek odbiła, nawet przypadkiem, może nawet niecelowo, swojej koleżance jakiegoś faceta, który jej się podobał. Ewentualnie no, ten facet wybrał panią barankową zamiast tej koleżanki. I co? I foch gotowy, kochani. Taką tutaj mamy pierwszą informację. Ale wiecie co? Ja mam wrażenie, że ta koleżanka, przyjaciółka, nie wiem, ktoś właśnie jakaś tam, ta kobieta, która się czuje zdradzona przez Was, nie przyznała się, nie powiedziała wcześniej, że no też ten mężczyzna się jej podoba a teraz troszeczkę jest tak obrażona, no bo ona chciała z nim być, a wyszło inaczej. <laughs> Więc no taka sytuacja. Więc jeśli jakieś baranki są w takiej sytuacji, to już wiadomo, o co chodzi. Dobra. Ale wiecie co, kochani? Ja mam jednak wrażenie, że tu jest jednak obrażony facet, mężczyzna. Bardzo tutaj mamy kielichy, bardzo nam się tutaj zaznaczył trygon wody, rak, skorpion lub rybki, więc może to być mężczyzna spod któregoś z tych znaków, ale nie musi. Może to być chłopak, kolega, mąż, kochani, współpracownik, brat, szwagier, taka osoba. I tutaj z jednej strony mogło pójść o pieniądze tej osobie. Jakieś inwestycje, jakieś pożyczki być może tutaj były i tutaj jakiś taki powód właśnie o pieniądze. Może chodzi, może ktoś nadmiernie wydaje. Wy sobie to już oczywiście tutaj no, przyłóżcie, jak to u Was było. Może chodzić o pieniądze. Może chodzić na przykład też o to, że ktoś jest troszkę wkurzony na baranka, bo baranek przedkłada te pieniądze, tą pracę, to życie zawodowe nad życie właśnie uczuciowe, rodzinne i też tutaj pewne zgrzyty się pojawiają, jeśli chodzi o związki, kochani. Ale mogło tu też chodzić o najzwyczajniej w świecie taką, wiecie co, obrażoną dumę. Urażona duma jakiegoś mężczyzny, dlatego obraził się na baranka. Mam wrażenie, że nie wiem, może zrobiliście coś takiego, co jest niezgodne z planem tego mężczyzny, tak? Było niezgodne z planem. Nie wiem, poleciało tam kilka słów za dużo, takich zbyt szczerych. Nie wiem, nie zrobiliście czegoś, czego ten mężczyzna od was tak oczekiwał. I co? I obraza majestatu.
Także taka tutaj sytuacja. Więc to już sobie oczywiście wy przyłóżcie, na pewno tutaj podczas tego czytania skojarzyliście o kogo i o co tutaj mniej więcej może chodzić. Więc jeśli macie, to już macie pewność, dlaczego się ta osoba obraziła. Tylko wiecie co, kochani, ja mam tutaj informację, że ten mężczyzna, ta osoba, ta kobieta chce Was przeprosić. Właściwie może nie tyle przeprosić, co chce się dogadać, wiecie? Chce się dogadać, chciałaby to wszystko powyjaśnić, chciałaby się do Was na nowo zbliżyć, ale no tutaj ten honor nie pozwala. I mamy tutaj radę i piękną mamy radę w związku z tym. No bo co, kochani, jak nie król do rycerza, no to rycerz do króla, co nie? Więc co, idźcie, wyciągnijcie rękę na zgodę i wyjaśnijcie. Tutaj jest potrzeba dogadania się, wyjaśnienia, nie wiem, zaproście tą osobę do baru, nie wiem, na jakieś piwko, na drinka z lodem, czy cokolwiek, na soczek, co tam lubicie i wyjaśniajcie tutaj te spory, bo ta osoba tego oczekuje, jednak z tego powodu urażonej dumy, honoru, pierwsza nie wyciągnie ręki, więc tutaj ten rycerz kielichów mówi: baranki, idźcie, wyjaśniajcie z tą osobą. Tu jest ogromna szansa na to, żeby się dogadać, pogodzić i wszystko wróci na stare śmieci, do normy. Także baranki, wiecie co robić i wiecie, o co tej osobie chodzi. Wreszcie sprawa stała się jasna. Dobrze, lecimy, kochani, dalej. Lew. Lewki, kochane moje drogie, pomyślcie teraz o tej osobie, która się na Was ostatnio obraziła, która się na Was dąsa, która no, być może nawet na chwilę uciekła z Waszego życia. Wy nie wiecie, nie znacie powodu. Za chwilę odkryjemy ten powód, zajrzymy, jaki może być ewentualny powód tej obrazy. I oczywiście pamiętajcie, jest to przekaz ogólny, drogie lewki, więc jeśli nie macie takiej osoby, to nie szukajcie jej na siłę, ewentualnie no, wsłuchajcie się w ten przekaz, być może ta osoba dopiero się objawi tutaj w tych kartach, ale nie musi. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne. Dobra, lewki, zobaczmy, kto tutaj za co się na Was obraził. Co tam zrobiliście, co uczyniliście. <laughs> Okej, okej. <clears throat> Kochani, zaśmiałam się, bo my tutaj mamy obrazę wojna o dwie kobiety, wiecie, spór o kobiety. Zaśmiałam się, ponieważ przed chwilką właśnie baranek miał zodiakalny, niemal identyczny spór, tylko że o faceta. Także no nie na darmo was nazywają Was ognistymi znakami. <laughs> Dzieje się, dzieje w tych relacjach damsko-męskich, męsko-damskich i damsko-damskich. Dobra, kochani. Więc tak, powiem w ten sposób.
Tak jak mówiłam, mogło pójść o kobietę, być może dosłownie odbiliście komuś jakąś kobietę. Jakaś kobieta odbiła Was też komuś i tutaj właśnie ten ktoś jest obrażony. Ta osoba trzecia, wiecie, jest tutaj obrażona, że nie wiem, albo ta kobieta nie wybrała tego waszego kolegi, albo ta kobieta wybrała was, czy tam jakoś tak, prawda? <laughs> Wiecie, o co chodzi. Więc tutaj może być spór, kochani, o kobietę i powiem Wam teraz tak. Ja nie mogę tego tutaj pominąć. Wiecie co? Jeżeli jest coś w sytuacji, że kręci się koło Was ex, eksowa, to tutaj mam wrażenie, że Wasz obecny partner lub partnerka ma dość tego eksa waszego. I ja nie wiem, o co chodzi temu eksowi, czy tam eksowej, że tak się pląta i nie zapomina zapomnieć o sobie, nie pozwala zapomnieć o sobie, język mi się plącze, zapatrzyłam się za okno. Właśnie nie pozwala zapomnieć o sobie, czy po prostu wy, lewki, zastanówcie się teraz bardzo dokładnie, nie dajecie przypadkiem zapomnieć swojemu partnerowi o tym eksie, eksowej. Także w ten sposób, no, ktoś tutaj ma wyraźnie takiego, dosyć ma takiej właśnie troszkę trójkątnej sytuacji, w cudzysłowie, kochani, bo po prostu tego eksa jest za dużo, tej eksowej w waszej obecnej relacji i dlatego być może wasz partner, partnerka ma tego takiego focha, ale oczywiście troszeczkę nie mówi, bo nie chce sprawiać przykrości, może sobie myśli, że wyolbrzymia ten problem, więc tutaj warto by się było zastanowić. <laughs> Kochani, mamy tu królową buław i królową mieczy. <clears throat> Wiecie co? No dobra, jesteśmy dorośli, zresztą tarot jest dla ludzi dorosłych, więc powiem wprost. Mam wrażenie, jeśli chodzi o sprawy związkowe, jeśli to jest wasz partner, partnerka, która właśnie czujecie, że jest na was troszkę obrażona, to mam wrażenie, że ten partner, partnerka chciał od lewka kiedyś coś wieczorkiem pod kołderką, ale lew odmówił. I się partner, partnerka wkurzyła. Foch. Więc lewki, lewki, ja tam nie wiem, no zgońmy to na barki zmęczenia, przemęczenia i tak dalej, ale nadrobić te zaległości, warto by było nadrobić te zaległości, co? <laughs> Także już w ten sposób. Ale kochani, wiecie co? Tak sobie tutaj pół żartem, pół serio. Ktoś tu się poczuł, wiecie co, pominięty. Taki niezauważony być może przez was, lewki. Niedoceniony. Być może u was, lewki, jakieś ochłodzenie tych stosunków między wami nastąpiło. Troszkę tak rozjechały się wasze drogi, interesy, wasze, wiecie, takie wspólne rozmowy. Coś po prostu ucięło waszą relację i lewek nie zawalczył o tą relację. W przeciwieństwie do tamtej osoby, tej drugiej, i ta osoba troszeczkę tak jest jej przykro, więc może to być siostra, kochani, może to być żona, może to być, bo tutaj już raczej wskazuję na kobietę, bo mamy tutaj silnie jednak tą żeńską energię pokazaną, może to być Przyjaciółka, może to być nawet koleżanka z pracy, sąsiadka z naprzeciwka. Jakieś takie ochłodzenie stosunków, że było kiedyś fajnie, fajnie, dogadywaliście się, a nagle doszło do jakiegoś ochłodzenia raczej ze strony lewka i teraz ta osoba, właśnie ta kobieta, z tego powodu ma takiego focha trochę małego na Was. Może być, kochani, to kobieta lub osoba, bo mam tutaj oczywiście miecze mocno zaznaczone z trygonu, Boże kochany, zapominam się, bliźnięta, waga, wodnik, ale nie musi, więc na siłę tutaj nie musicie sobie dokładać. No i dobra, kochani, no i rada. No i rada, kochani, mamy tą siódemkę mieczy i powiem tak. W siódemce mieczy zawsze jest informacja o jakiejś nieszczerości. Ktoś nie do końca jest szczery, ale w tym wypadku mam wrażenie, że ktoś po prostu nie do końca mówi Wam prawdę. Nie do końca chce Wam się przyznać, dlaczego się wkurzył, dlaczego się sfochał, dlaczego się na chwileczkę tutaj na Was tam gdzieś dąsa po kątach, bo być może nie chce Wam sprawiać przykrości. Po prostu to jest takie nieszczere. Nieszczere w sensie ja niedopowiedziane, o, w ten sposób, raczej niedopowiedziana sprawa. I tu ta siódemka mieczy jako rada podpowiada lewki, nie unikajcie rozmowy z tą osobą bez względu na to, jak zawiły jest problem między Wami. Jak najszybciej, fajniej dogadać się, jest szansa jak najbardziej i w razie właśnie tej rozmowy, w razie tego sytuacji, kiedy będziecie się dogadywać, szczerość, szczerość i jeszcze raz szczerość. Także i oczywiście z naciskiem na szczerość. Także lewki, taki przekaz dla Was. Także mam nadzieję, że tu się sprawa troszkę wyjaśniła. Już wiecie, o co chodzi i wiecie, jak to załatwić, pogodzić, załagodzić. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Strzelec, strzelczyku kochany, pomyśl teraz o osobie, która ostatnimi czasy się na Ciebie obraziła, która się troszeczkę dąsa, po której widać, że lekko się od Was oddala i zobaczymy za chwilę, dlaczego ta osoba się tutaj na Was tak troszkę wkurza. Oczywiście pamiętajcie, przekaz ogólny, więc nie wszystko się musi zgadzać. Jeśli nie macie takiej osoby, no to oczywiście nie szukajcie na siły, ewentualnie wsłuchajcie się w ten przekaz, być może tutaj w tym przekazie ta osoba obrażona się objawi. Być może po prostu nawet sobie nie zdajecie sprawy, że ktoś ma cichego focha. <laughs> Dobra, strzelczyki, zaglądam. <clears throat> Strzelczyki, macie dzieci? Czy tam swoje, czy tam jedno ma swoje, drugie ma swoje, jesteście w związku i tak dalej, i tak dalej. Wszelkie takie koniunkcje z dziećmi. Jeśli macie, no to tu mam pokazane, kochanie, że ta osoba się po prostu obraziła z powodu dzieci. Jakieś niedogadanie, Ale też taki wyolbrzymiony troszeczkę problem, więc tutaj nic wielkiego. Takie sprzeczki o dzieci to jest taka normalna norma, więc aby nie za często, to wtedy jest normalna norma, bo wiadomo, każdy ma swoje poglądy na temat wychowania, na temat karania i nagradzania, więc tutaj drobne sprzeczki w tym temacie się tutaj pokazują. Ta osoba może mieć tutaj problem z tym, że tak nazwę. Ale kochani, ja Wam powiem tak u Was, strzelce, u Was tutaj my mamy taki typowy, klasyczny, książkowy wręcz taki przykład drobnego focha, wiecie? Bo tak, dosłownie, wiecie, o co chodzi. Bo nie wiem, bo ty, strzelcu, byłeś w sytuacji, że ta osoba, nie wiem, pokazała ci nowe buty, a ty stwierdziłeś, że no za szeroki obcas, bo ta osoba obcięła sobie końcówki włosów i nie zauważyłeś, bo nie wiem, nie odebrałeś telefonów, kiedy on chciał z tobą pogadać, czy tam ona, bo nie wiem, nie odpisałeś na SMS-a, nie było cię w domu. Wiecie, takie pierdoły, takie duperele dosłownie, takie przesadne to jest wyolbrzymienie jakiegoś drobnego, bardzo drobnego problemu, więc tutaj, strzelczyki, pocieszam Was, tu się nic wielkiego nie wydarzyło. <laughs> Nie, ten paź to tylko wskazuje, że ja się obrażę, jak to małe dziecko, ja się sfocham, przyjdź mnie przeprosić i najlepiej z cukiereczkiem w ręku. Albo tak. <laughs> Albo zobacz, jestem zły, zła i jak nie chcesz się ze mną dogadać, to chociaż rzucaj czekoladą, nie? <laughs> Było takie gdzieś powiedzenie. No także taka tutaj dla Was informacja drobne, takie duperelki, sprzeczki o byle co. No. I takie, właściwie to jest bardziej nie tyle nawet o tą drobnostkę, która się wydarzyła, wiecie? Tutaj jednak czuję takie coś, że raczej ta osoba się wkurzyła bardziej o to, zdenerwowała na Was o to, że Wy nie zauważyliście, że ta osoba się na Was troszkę obraziła. Ale powiem Wam, że no mieliście prawo nie zauważyć, bo naprawdę ja tutaj z tego przekazu czuję naprawdę coś tak drobnego, że nawet ktoś by nawet nie wpadł na to, że jakaś druga osoba się może na to obrazić. Więc strzelczyki, głowa do góry, nic poważnego się nie dzieje i powiem teraz tak, tu jest rada, kochani. Bierzemy sprawę w swoje ręce. Strzelczyki biorą sprawę w swoje ręce, no bo to mówię, to jest taka troszeczkę, taki dziecięcy fok troszkę, wiecie? No, to dobrze by było jak najszybciej. Tutaj jednak ten rydwan mówi, żeby się troszkę pośpieszyć, bo ten drobny foch, który teraz jest, może nabrać kolosalnych rozmiarów, kształtów. No. Więc warto by było jak najszybciej tutaj spróbować się dogadać, wyjść oczywiście ze zgodą, z ręką na zgodę. <laughs> Jak mówiłam, szybko, w miarę szybko. Wiecie, co fajnym pomysłem też może być?
Żeby tą osobę, nie wiem, kiedyś na siłę wsadzić w samochód, wywieźć, nie wiem, na kolację, na pizzę, wyciągnąć na jakiś, nie wiem, spacer, jakąś przejażdżkę rowerem, autem, deskorolką, czymkolwiek, aby tylko po prostu pokazać tej osobie, że pamiętacie o tej osobie, chcecie z nią spędzać czas, bez względu na to, czy to żona, czy to mąż, czy to kolega z pracy, czy wasze dziecko też, oczywiście, też tutaj mamy energię dziecka. Jak mówiłam na początku, pokazać, że się interesujecie i że nie chcecie, żeby ta osoba się na Was gniewała, a mało tego, jak Wy to zrobicie, mam wrażenie, że ona zapomni, że w ogóle była na Was obrażona. Także taki przekaz dla Was, kochane strzelce. Myślę, że wiecie, co robić. Tutaj dosyć fajnie, luźno, więc <laughs> tylko się cieszyć. I okej, strzelce zakończyły oczywiście to nagranie znaków ognistych. Mam nadzieję, że troszeczkę tutaj rozjaśniły Wam te przekazy, sytuację, jeśli była do tej pory niejasna. A i co? Życzę Wam przede wszystkim zgody, żebyście się nie mieli powodów, nie mieli o co kłócić, nie mieli powodów do obrazy, do fochów i do dąsania się noskiem. Także, kochani, życzę zgody we wszelkich relacjach, czy to romantycznych, czy przyjacielskich, czy zawodowych. Także trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!